Panie pośle, to ja postaram się kontynuować ten temat, żeby uzyskać troszkę bardziej konkretną odpowiedź. Mianowicie Platforma Obywatelska mówiła o tym, że chce zwiększyć efektywną stopę zatrudnienia z pięćdziesięciu sześciu do bodajże sześćdziesięciu dwóch procent. No i to jest bardzo rzecz pożądana, natomiast przypuszczalnie trzeba będzie podnieść wiek emerytalny i zlikwidować pewne przywileje. No nie będzie to na pewno bardzo popularne w tych grupach, którym te przywileje trzeba będzie odebrać. Teraz pytanie, czy P S L, który zwykle nie, nie, nie lubi popierać reform, które są nie, nie zawsze akceptowalne przez pewne grupy społeczne, pomoże Platformie i czy rzeczywiście uzdrowić ten system, czy poprzecie po prostu odebranie przywilejów emerytalnych pewnym grupom oraz podniesienie wieku emerytalnego, czy będziecie znowu mówili, że no nie, nie za bardzo, bo coś tam.
Oferta musi być bardzo czytelna, kierowana do środowisk, które mają tak zwane przywileje emerytalne. Pamiętajmy o tym, że te przywileje nie biorą się z niczego. W związku z tym mamy paradoksalną sytuację. No nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w jednym z powiatów podwarszawskich średni wiek policjanta na służbie to jest czterdzieści dwa lata. W związku z tym z jednej strony brakuje nam kilku tysięcy etatów policji, a z drugiej strony płacimy pełnoprawne emerytury, a nie stać nas na to dla tych, którzy mają doświadczenie, kompetencje, są w najlepszym wieku, żeby im zaproponować bardziej aktywną formę. Dołożymy wam tysiąc złotych do etatu, ale pracujcie dalej w policji. W związku z tym i tego typu rozwiązania trzeba tutaj na poważnie, na poważnie rozważać. No i jeszcze na jedno chcę zwrócić uwagę. W części sektorów, na przykład w procesie inwestycyjnym, w nadzorach, w projektowaniu, już dzisiaj, gdyby nie emeryci, mielibyśmy problem. Jeśli Państwo zapytacie się profesjonalistę w zakresie finansowania i organizacji służby zdrowia, to powie Wam na przykład, co się dzieje ze specjalnością dermatologia w województwie małopolskim. Jest tu wśród Was, jest Wasz kolega Kosiniak-Kamysz, znany Wam wszystkim, i zapytajcie się, ilu za dziesięć czy dwadzieścia lat z drugą specjalnością dermatologii będzie tutaj lekarzy. W związku z tym w każdym obszarze jest potrzebna taka dogłębna analiza i myślenie strategiczne. Proszę zwrócić uwagę, mówię myślenie strategiczne i zwracam uwagę na to, co zaproponował P S L. Jest nam potrzebne rządowo-parlamentarno-prezydenckie Centrum Analiz Strategicznych, myślenia kategoriami dwudziestu trzydziestu lat w edukacji, w strukturze zatrudnienia, a nie tylko myślenia od rządu do rządu, od jednej noweli ustawy do drugiej noweli ustawy.
Panie pośle, wiem, że dermatologia jest